Czy w widocznej sytuacji możesz wjechać na zwężony odcinek jezdni? I tych znaków mamy aż trzy, więc pewnie kursanci są ciekawi odpowiedzi.
No i teraz ja widzę, że jest naprzeciwka pusta droga, nikt nie jedzie, czyli wjeżdżać mogę. To jest jedna rzecz. Dwa. Patrząc na ten górny znak na samej górze. Nawet gdyby pani Weronika jechała z naprzeciwka, pojawiła mi się z naprzeciwka rowerkiem i oceniam, że tu się zmieścimy, prawda, odstęp między moim samochodem, bo ja samochodem jadę, a pani rowerkiem będzie bezpiecznym odstępem, no to wjeżdżam. Jadę samochodem osobowym, w porządku, tam jest do dwóch i pół tony, prawda, więc ja wjechać mogę. Zakładam, że nie mam na dachu, na bagażniku yy, rowera, pierzyny, wózka dziecięcego, no w górę, na przykład trzymetrowej wysokości pojazd z ładunkiem, prawda, no to, a tu mamy dwa przecinek dwa metra, to wjechać mogę.
Rower.